Dzień dobry, kolejny rozwojowy piątek i dzisiaj mam dla Ciebie taki temat związany z odkładaniem na później, czyli test psychologów egzystencjalnych Zatrzymaj się, nie odkładaj. O co chodzi w tym teście psychologów egzystencjalnych? Potraktowali bardzo serio e, takie główne pojęcie, które jest używane w psychologii egzystencjalnej, ale też w filozofii egzystencjalnej, sama egzystencja. Egzystencja jakby jest definiowana jako czas trwania. Esencja to jest jakaś istota, jest bardziej rzeczownik, a egzystencja to taki czasownik, egzystencja czasownik, coś, co trwa w czasie. Dla i filozofów, i psychologów egzystencjalnych egzystencja to jest właśnie to nasze bycie, to nasze trwanie. Psychologowie egzystencjalni zauważyli, że my bardzo często jako ludzie tak sobie żyjemy z dnia na dzień, jakbyśmy byli nieśmiertelni i wieczni. Ta iluzja naszej natury powoduje, że mamy niezwykłą łatwość odkładania na kiedyś, odkładania na potem, ignorowania tego dzisiejszego dnia, tego czasu. Tu nie, mi nie chodzi o to, żeby cieszyć się tym życiem. Nie zmierzam w tym kierunku, to też jest ważne, bycie tu i teraz, cieszenie się życiem w porządku, to jest ważne, ale mi nie o to chodzi. Mi chodzi o taką głęboką świadomość, że dzisiejszy dzień, on się nie powtórzy i to jest ten czas, który już mija z twojej osi ży- życia. Może coś jest w tym takiego z mechanizmów obronnych, że my o tym zapominamy, my się na tym nie koncentrujemy. Ale psychologowie egzystencjalni mieli inny pomysł. Oni właśnie chcieli nam o tym przypomnieć i zaprosili nas do tego, żeby popatrzeć się na swoje życie jak na prostą. Na tej prostej, tak do osiemnastego roku życia sobie po prostu zahaczyć. Tam mamy dzieciństwo, jakąś wczesną młodość, no wiadomo, nie bierzemy do końca odpowiedzialności za to, co się tam dzieje, odpowiedzialności, bo przecież są rodzice, jesteśmy jakoś tam kształtowani. I tak mówią, gdzieś tak od siedemdziesiątego roku życia też tam warto już za, zaznaczyć, że no już to będzie taki czas, gdzie nasz wpływ, moc może się okazać słabsza, może nie u wszystkich, ale przeważnie. I sobie zostawić ten czas gdzieś właśnie tak do siedemdziesiątki albo sześćdziesiątki, to może być różnie. Psychologia starzenia się mówi wyraźnie, że do siedemdziesiątki, że osoby starsze w dzisiejszych czasach, one są, mają dużo lepszą sprawność, są dużo bardziej decyzyjne, mają finanse, zasoby i to one pomagają młodszym pokoleniom, a nie młodsze pokolenia osobom starszym, dlatego ja bym była przy tej siedemdziesiątce. Na tej osi czasu masz te osiemnaście lat i teraz zaznacz sobie tutaj te, te siedemdziesiąt, no sześćdziesiąt, jak wolisz, i zobacz, w którym miejscu życia jesteś. Jak masz czterdzieści, no to do tej sześćdziesiątki masz dwadzieścia lat, do siedemdziesiątki trzydzieści. Jak masz pięćdziesiąt, to też sobie zobacz, że masz dziesięć do sześćdziesiątki, dwadzieścia do siedemdziesiątki. Ja ten test robiłam z pewną młodą osobą, która miała dwadzieścia pięć i ona powiedziała: Boże, ile ja czasu zmarnowałam. Ja mówię, no coś ty. Takie masz wrażenia, to co ja mam powiedzieć, prawda? Natomiast dlaczego o tym mówię? Dlatego, że um, uzmysłowienie sobie, że ten czas mija, powoduje, i do tego Was zachęcam, i sama też tak o tym myślę, że warto się skupić na priorytetach, na rzeczach, które są naprawdę dla mnie ważne. A priorytety to są też takie rzeczy, wobec których, i o tym często zapominamy, my jesteśmy w stanie zrezygnować z innych rzeczy, powiedzieć, to dla mnie nie jest ważne, bo mam priorytet, bo to jest dla mnie ważne. I to, to jest słabe, nie? To jest słabe, taki słaby nasz punkt w tym sensie, że my nie umiemy rezygnować. My na tą linię życia chcemy napchać ile wlezie. Ty i to, i to, i to, i to, i to. W konsekwencji się okazuje, że relacje mamy na aby, aby, praca no jest a tak byle jak, a przyjaźnie tak na, na niby. Nie mamy pewnych rzeczy takich dopieszczonych, dokończonych, właśnie dlatego, że chcemy za dużo. Ja wiem, że to, co mówię, jest trudne. Też to niechętna jestem, jeżeli chodzi o rezygnowanie z różnych rzeczy. I na przykład ostatnio myślałam o tym, bardzo lubię flamenco. Bardzo. Żeby zapisać się na flamenco i tańczyć. No ale już tak chodzę na treningi pływania, biegam, chodzę z ukochanym na tango, bo tańczymy tango, jest też bardzo piękne. No i no chyba będę musiała z tego zrezygnować, ale boli, boli, cierpię, cierpię. Ale to właśnie o to chodzi, nie? Że jeżeli masz jakieś priorytety, to też ta umiejętność rezygnacji. Te priorytety oczywiście, ja podałam przykład ze swoich zainteresowań, natomiast takie priorytety dotyczą pracy zawodowej, dotyczą życia rodzinnego i chciałabym się skupić na pracy zawodowej. Jeżeli nie umiesz wyznaczyć priorytetów, czyli nie potrafisz też zrezygnować z pewnych rzeczy, to wtedy twoi ludzie, zespół jest przeciążony i on też tego się nie uczy, nie? Że my rezygnujemy na przykład z jakiegoś eventu dla rodziców w szkole czy w przedszkolu kolejnego, ale zrobimy im warsztaty, za które zapłacą. Jakieś solidne warsztaty, jakieś dawka wiedzy za które zapłacą. I idziemy bardziej w tym kierunku, nie? Żeby, żeby skorzystali. To zmusza też do takiego wyważenia pewnych działań, nie? Jeżeli mamy ileś eventów, to po co nam kolejny? No wystarczy Boże Narodzenie, może Wielkanoc, może Dzień Rodziny, nie? A może dajmy tam już coś innego dla tych rodziców w szkole, nie? Że umiejętność rezygnacji, ona nas zmusza do takiego przejrzenia, co my mamy. Że jeżeli sobie pozwalamy na to, żeby pakować wszystko, to my też nie patrzymy krytycznie. To tak jak w szafie, jeżeli ktoś nie utrzymuje porządku, to sobie pozwala na to, żeby tam dopychać kolejne rzeczy. Ich te jest tak dużo, że trudno później wybrać te najważniejsze, prawda? W których faktycznie mam ochotę być, w których się czuję dobrze. I, i musimy wyrzucać, wyciągać te rzeczy, wyrzucać, oddawać, jakoś sobie z nimi radzić. I tak samo tutaj, nie? Dlatego psychologowie egzystencjalni, oni mieli takie założenie, że człowiek siebie kreuje, że może wykreować swoje życie w różnych kierunkach i wprowadzać zmianę. Pod jednym warunkiem. Musi zdawać sobie sprawę, że ma na to ograniczony czas. I nie ma nic bardziej przykrego, niż obudzić się gdzieś tam na końcu tej linii życia i powiedzieć: wow, to to już koniec, to już jest końcówka, to już się więcej nic nie wydarzy. Dlatego mówię, mówię o tym, ponieważ ta sytuacja też dotyczy firm i biznesu. Czasami mam telefony, proszę pani, mamy już sześćdziesiąt parę lat z żoną, prowadzimy tą szkołę językową albo przedszkole i, no i teraz co z tym zrobić, nie? Co z tym zrobić? Ja mówię, no co, co można zrobić? No, można wycenić, można sprzedać, można wprowadzić sukcesora. Ach, proszę pani, ale to wszystko jest w naszej głowie, my nie mamy opisanych procedur, my nie mamy żadnych opisów stanowisk, my tutaj nic nie mamy, gdyby nas nie było, to by to siadło. Ja mówię, no to trzeba to zrobić, ale my już nie mamy sił, no to co? Więc y, może to nie jest najweselszy y, temat, natomiast chciałabym o tym powiedzieć, żebyś pomyślała, czy to do ciebie jakoś pasuje, prawda? Czy nie odwlekasz pewnych rzeczy, nie zostawiasz pewnych rzeczy, dlatego że po prostu ta jakość życia się tworzy tu i teraz, nie? Żeby z niej korzystać. Jeżeli to nagranie cię jakoś do tego zachęci, no to ja będę szczęśliwa, ja będę z tego zadowolona. I oczywiście polecam książkę nieustannie, nieustannie, bo dużo w nią włożyłam e, serca. No i też pierwsze recenzje e, mówią o tym, że fajnie się ją czyta, że w jeden dzień e, można ją przeczytać. Jest napisana w język, językiem przystępnych, o rzeczach trudnych. No i jeszcze są różne zadania, podsumowania Notatki można robić na marginesach. Też są takie miejsca, gdzie można sobie zrobić notatki, ale też są pewne hasła. Bardzo mi na tym osobiście zależało, żeby na marginesach były hasła, po których możemy zawsze wrócić do jakiegoś tematu. To co? Na dzisiaj tyle. Bardzo dziękuję i do zobaczenia za tydzień w kolejny rozwojowy piątek. Joanna Femiak.